O, ale, ale szczęście. Kurwa, trzeba spodnie to wycieram. Dobra, to mam, to mam. Można i za chwilę w podróż. Ach, trening życia jest zrobiony. Gadam sam do siebie, ale zawsze coś. Jedziemy do domu. Ach, tam nikogo nie ma? Nie ma. Dobra. Wolnym tempem, ale wracamy. A trzeba patrzeć na ulicę, kurwa. Czekaj, czy ja mam w kieszeni? Trzeba sprawdzić, czy ja coś nic nie mam. Nie, tu mam kurwa telefon, tutaj mam, wiadomo. Zawsze tak mówię, trzymam telefon, a trzymam kurwa telefon. Dobra, wrzucamy ósmy bieg i lecimy. Ale kurwa, tu dziury są. O, o kurwa. Ty, aż ptaki słychać, ty. Co jest pięć? I co jest pięć, że kurwa aut prawie tutaj nie ma. Coś jest, coś tutaj śmierdzi mi to. I dosłownie śmierdzi. Ty, kiełbaskami. Ktoś już grilla zaczął odpalać. A serio na streamie nikogo nie ma. Zbierajcie się, udostępniłbym, ale nie da rady, bo kurwa na jednej ręce kurwa trzymać telefon, nie jechać. Jeszcze patrzeć na drogę, żeby za chwilę nic nie przejebać. Turururururu. Turururu. O partigiano, o bella ciao, bella ciao, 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 ciao.
Kurwa. Dobra, tu. Tu mam eczka. Kurde, w ogóle ile dzisiaj rodzin, kurwa, na rowerach jest. Najgorzej, bo teraz pod górkę jadę. Ale jakoś idzie to tempo. Maria, hej, hej, siemano. O, i auto, kurwa. I, i już byłoby po mnie. Ty ogólnie tak taka rozkmina. Rozkmina teraz daję na czacie. Jak załóżmy się wykąpiecie. Na początku jesteście brudni, wykąpiecie się. I, i weźmiecie czysty ręcznik. Jak się dobrze umyliście, się wytrzecie tym ręcznikiem, to ręcznik jest wtedy czysty czy jest brudny? Taka rozkminka mała. Więc no. Obciągasz? Spierdalaj, kurwasin. Jadę na rowerze. <laughs> Nie widać? Dobra, kurwa. O, piękna pogoda. Wam. Do domu wracasz? A nie, poszedłem się tak przejechać, wiesz? Nie, no żartuję, na siłce byłem. Zrobiłem trening, no biorę plecak, żeby mieć ubrania tam, żeby się przebrać. Ale jeszcze miałem akcję taką, że... Że, że co? E, kurwa, w ogóle dzisiaj, za chwilę wam powiem jeszcze o tej akcji. E, dzisiaj sobie normalnie wstaję, jest piękny, zajebisty dzień, już czuję, że już będzie fajny. Wstaję o dwunastej sobie i normalnie stara mnie prosi, żebym mu, że jej ubrania zniósł e, do prania. A ja mówię, że no spoko. Zniosłem jej te ubrania, wszystko ten. A ja kurwa zapomniałem na śmierć, później po jakiejś godzinie się, mi się przy, przypomniało mi się, że kurwa słuchawki miałem w spodniach. Ja pierdolę te słuchawki za trzysta czterysta złotych. I kurwa patrzę, ona, co zrobię z tym praniem? No już wyprałem, już, już, już wiesz, normalnie, normalnie sobie leży. E, czy na dworze, że się już e, suszy. E, później patrzę normalnie i, i ten, i co? Biorę już te słuchawki.
Yy, I, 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 i po prostu można powiedzieć, że no nie działały. Na początku dałem do ryżu. Dałem do ryżu po prostu te słuchawki i kurwa, sorry, że teraz tak kurwa mówię i, i albo coś. To kurwa jakieś lochociągi się kurwa te tu zbierały się, patrzały do mnie. Ale nieważne. Dobra, dalej mówię. Suszę normalnie te, e, nie suszę, tylko dałem do tego ryżu, trzeba poczekałem godzinkę. Kurwa, autobus. Jakby tu przejechać. Dobra, chuj, idę na pasy. Biorę to do ryżu i kurwa patrzę, że działają normalnie. Później patrzę, że, że, że działają, to e, bo jak pojechałem właśnie, pojechałem, jechałem w stronę siłowni, patrzę, że się jedna mi rozładowała. Na, na siłowni się druga rozładowała. Mówię, dobra, to idę podładować sobie. No mówię, kurwa, ta nic się nie świeci, żadna kontrolka, że jest ani, że jest na jakiejś ostatniej baterii czy coś, że czerwone albo na żółte, albo na zielone, nic nie pokazywało. Kurwa, no i słuchawki do wyjebania. Albo jeszcze pójdę na chatę i jeszcze, jeszcze dam do ryżu. Albo macie jeszcze jakiś patent, to załóżmy tą wodę się jakoś jeszcze pozbyć, kurwa, z tych słuchawek. Jak macie, to dawajcie jakieś propozycje. A druga ta wpadka, że jakoś otwarłem szafkę moją, bo ja mam na kluczyk. I kurwa patrzę, idę już na recepcję, bo trzeba było, zwracamy kluczyki. I, i kurwa, no nie wiem, znikł kurwa ten kluczyk. Na szczęście trafiłem na idealną minutę, na godzinkę, że recepcjonistki żadnej nie było. I dzile zajebałem. Więc no, takie rzeczy. Tak macie jakieś załóżmy patenty, że jakieś jakoś wysuszyć kurwa ze środka czy coś. Ty, pijaku, grasz o dwudziestej pierwszej? Może tak, może nie, bo ja za chwilę mam robótkę jeszcze. Bo ja mam swoją motorynkę. Ja mam swoją motorynkę i sobie zdjąłem bak, bo się, bo się kurwa jakoś dziwnie trochę porysała. I trzeba ją zaszlifować, zapodkładać, zmatować i polakierować. To więc no, no nie wiem. No może będę grał, może nie, no nie gwarantuję ci, Asiu. Jak coś, to bądź aktywna na Discordzie. Co? Bo ja teraz będę jechać samochodem, e, odwieźć ziomka na osiemnastkę. Jak chcesz, Asi, to możesz do mnie wpaść na ten, na polerkę. Ej, pozdrowisz, pozdrowisz, już cię pozdrawiałem przecież, Aniuśko. Pozdrawiałem. Dobra, jak ktoś czapeczki nie zostawi, nie zostawi, kurwa, nie bądź frajer. Aha.
Dobra, wbijamy na szósteczkę. Tyle. Łuku, kurwa, ty, nie mogę się tak zapatrzeć w telefon, bo mnie prawie Citroen zajebał. Dobra. O, o. <laughs> Bus mnie pierdolnął. Eee, na tą wioskę to... Opie, pa, jaka wiocha, ty coś do mnie gadasz. Ja sobie jadę, o, przez piękną polanę tu na rowerku. O, proszę bardzo. Kurwa, jeszcze tam jakieś auta jadą. Piękna wiocha. Dobra. No, ale już mnie plecy bolą, bo się garbię co chwilę. Jeszcze na siłowni. <laughs> Pozdrawiam kotka. <laughs> Kurwa, ta... Nie lubię pod górkę jeździć, no nienawidzę, no. Pierdolona siłownia. Kurwa, co ty masz, sześć laty? Laty? Trzy latka. Nic nie było. Co ty pierdolisz? Co masz? Ile u was jest opóźnienie? Łoż ty, kurwa, dziadu. No, okno miał uchylone, chyba nie słyszał. O, wreszcie. Wreszcie nad górkę, yeah. Teraz mogę sobie zjechać z góreczki. A później znowu pod górkę, kurwa. Nic nie pisałem. Ta, ta, weź. Pójdź do dupy. Dziś jakiś samochód będzie robiony. Blaszak. Czytaj te komentarze, kurwa, czytam, ale kurwa, nie wiem, pisz, piszesz jakoś rozjebanie. Dobra, chuj, idę chodnikiem. O, ma dupa. It's any mommy, I say that. O, co poniosło, żeby robić streama, kurwa, teraz na telefon jak jadę. No już tak by nie wiem co do roboty. Dobra. Tu miało to nie wyskoczyć, szefito. I teraz, o. I teraz taka pusta droga i z greczki na pazereczki. I auteczko. Oj, chuj, nie będzie widać Forda. Od tych sterydów chyba kondycja siada. Nie, kondycja nie, plecy siadają, wiesz?
Kurwa. Ale jest, jest zdjęcie zrobione, przyjadę do domu, wstawię na Instagrama. To więc no, taki mały spoiler, nic o co chodzi. No. Dobra, ćwiczymy. Box. <laughs> Stop. O kurwa, tam fajna mamusia była, z fajną córeczką. O. Co ty zrobiłeś, kurwa, Asin? Czekaj, Aniusia została zwieszona przez moderatora Adam. Przecież widzę, kurwa, co ty robisz. Że ty, że, dlaczego ty żeś ją zawiesił na osiemdziesiąt tysięcy godzin? No i co, co z tego? Bawię się w Stew. <laughs> Ja jestem, jestem synem Stew. <laughs> Nie możesz takich dzieci mieć. Kurwa. Co ty gadasz do mnie? O, ale mnie za chwilę jakieś auto pierdolnie i powiem, że to nasi na Adama. I ja tu mam dowód, to jest stream się zapisuje. No, masz przejebane, kolego. Dobra, czekaj. Dobra. To już na ulicę, kurwa, wychodzimy. Wcześniej to skróty były. Nie no, chłop w gazie, ty mnie wyprzedza. No, na kepsa bym poszedł. Ale nie, nie, nie. Trze- trzeba cardio robić. Bo żebym troszeczkę, no, brzuszek piwny mi się zrobił. Kurwa, czekaj, nie mogę. Myślałem, że to jakiś stary baba. No widzisz, no ale kurwa, Asi, no. Jakbyś miał każdego tutaj, dużo tutaj osób się pamiętasz też takich. Jak robię takie streamy, teraz wiesz, przez telefon se na spokojnie sobie gadam, albo idę se z siłowni, albo miasta, czy coś. To kurwa dużo takich osób wpada, no co ty kurwa, byś każdego musiał banować. Ale bez przesady. No se pogadamy, na, pogadamy sobie na Discordzie, kolego. Mogę... Ewa, siemano. O, znowu kurwa pod górkę do kurwy nędzy.
No. Przerzutki na trójeczkę i szefitu. Ty jesteś tylko mój. Weź kurwa, ty ciepluchu, ty. Zawieź tam kolegę na osiemnastkę i możemy pogadać. Jak cię tam jeszcze wybombi, kurwa, na miejscu. Ej, a obozy niemieckie tam masz? Nie. To do szklanki, kurwa, mów. Nie do mnie. On tam ma obozę, kurwa, koncentracyjne. Tak jeszcze mówi. A która jest? dziewiętnasta, o lipa. Na wiosce. To... Z drugiej strony, że niedaleko wioski mieszkam, ale z dziesięć kilometrów mam do miasta. Ej, już szczerze mnie dupa boli. Bo mam tw- o Jezu, mam twarde siodełko. Co? Tak, chuja mi loda. Zostało mi z jakieś trzysta metrów do domu. Jest progres. Ile ja dojechałem? szesnaście minut, ale to... Nie, chociaż nie. czternaście minut prawie do... Dobra, szesnaście minut i jestem w domu. To jeszcze dwie minutki. A ja jestem już spocony jak świnia. Na plecach. Jestem mommy, I say that. I tutaj też są jakieś skróty, kurwa. Ja jestem za gruby, żeby jeździć na rowerze. A się nie jestem ciekawa, jak ty w ogóle wyglądasz. Kurwa, yy, czekaj, da się tu jakoś ten? Nie, nie da się, żeby, żebyś dołączył. O, mogę ankietę dać. Ty, zajebiście. Dobra, co dajemy w ankiecie teraz? Jazda bez trzymanki. Yy. Tak. Nie. Chyba nie wiem, czy to, czy ta ankieta działa, czy co? Zobaczcie. Zobacz, Nasin.
O ty kurwa. Taki kolega jesteś. Ej, ja zrobię, czekaj, za... Dobra, zakończę tą ankietę, wystarczy. Nie lubicie mnie i tyle, to ja kończę streama. I kończę z kanałem i tyle. Proste. Ale masz metr dziewięćdziesiąt złotych. Nie, co? A, ty masz metr dziewięćdziesiąt. No ale wiesz, ja na przykład mam metr osiemdziesiąt, a ważę sześćdziesiąt, na ten moment sześćdziesiąt osiem kilo. To więc no. A jestem dojebanym skurwysynem. To więc pierdolnięcie w łapie mam. Więc no. Solidne pierdolnięcie, jak. Cześć, ten kto zbiera... Nie, cześć. Ten kto zbiera wiatr, gromadzi burzę, coś takiego, albo nasyła burzę, chuj wie jak to leciało. Co? Zachlana ta morda. No mówię, że ty kurwa masz metr dziewięćdziesiąt, no ja powiedziałem, że ja mam metr osiemdziesiąt, kurwa. Ty mnie słyszysz? No to chyba jedno ucho ci wchodzi, a drugie ci wychodzi chyba. Opóźnienie, ta. A chuj masz opóźnienie, kurwa. Ale ja jak teraz zajdę z tego, kurwa, z tego siodełka, to mnie tak dupa będzie boleć, że o. Dobra. Dobra, jadę. Jak coś, to będę pisał na D C. Ja tak samo. Jak coś, to będę dzwonił. Bo nie wiem, ile mi zajmie robienie tego baku. Dobra, chuj, przez pasy się przepierdalamy, kurwa. Stójcie, fiuty. Dobra. A teraz będę kończył streamka, bo nikogo zbytnio nie ma. A ja jestem już blisko domu. To więc trzymajcie się, widzimy się na streamku. Możliwe, że dzisiaj o dwudziestej drugiej, coś takiego. Z Apeksika albo z Fifki, jak zawsze. I możliwe, że nawet za tydzień będziemy grać znowu Fortnite'a, to ale no, musicie dać zachętę, no. Więc no dobra, trzymajcie się. Miłego wieczorku jeszcze, kto, kto jeszcze tam nie spędzi, to wy, wychodzić ulane kurwy na, na dwór, pojeździć rowerkiem, nawet się przejść, bo ładna pogoda jest. To więc widzimy się o dwudziestej drugiej na streamku.